Wyjazdu, na przykład jak jadą do Warszawy, do Wrocławia, do Krakowa na wycieczkę, jest zwiedzanie zoo. Bo każdy chciałby chociaż raz w życiu zobaczyć na własne oczy słonia albo lwa, prawda? A jeszcze fajniej jest zobaczyć w Afryce. Także jak będziecie mieli możliwość, to polecam. A to może być atrakcja turystyczna? A co to jest? Nie, to nie jest łoś. <laughs> To jest renifer, a konkretnie to jest w Laponii, tam gdzie mieszka. Dokładnie, Święty Mikołaj. Był ktoś u Świętego Mikołaja? Tak? Ale mam na myśli dosłownie w Laponii u Świętego Mikołaja, w wiosce Świętego Mikołaja. Dalej, co to jest? Może to być atrakcja turystyczna? A zwiedzał ktoś kiedyś łódź podwodną? A gdzie zwiedzaliście łódź podwodną? Ciekawa jestem. W Niemczech? A w Polsce ktoś zwiedzał? W tej chwili w Polsce nie ma już ani jednej czynnej do zwiedzania łodzi podwodnej, ponieważ obydwie, jakie były, są do remontu zabrane. Ale muszę wam powiedzieć, że jeżeli ktoś nigdy nie był, to koniecznie trzeba zajrzeć do łodzi podwodnej, tak jak koniecznie trzeba kiedyś zajrzeć do wnętrza czołgu i zobaczyć, jak to jest kiepsko pracować w czymś takim. Ale jest to na pewno również atrakcja turystyczna. To jest jeden z wulkanów. A to, co to jest? Może skansen, a może to być również po prostu wieś, tak. Czy ktoś spędza wakacje czasami na wsi u babci? A czy jest wśród was ktoś, kto nie ma babci na wsi, bo wszystkie babcie w mieście mieszkają? Mhm. A jeździcie na wieś, mimo że nie macie babci na wsi? Dokąd? A, no bo w jej domu, tak? Czyli jej babcia pewnie mieszka na wsi. Muszę wam powiedzieć, że jeszcze moje pokolenie to było pokolenie, które zawsze jakąś tam babcię na wsi miało. Ale z czasem, jak się rozwija gospodarka, jest coraz więcej dużych miast i ludzie się przeprowadzają ze wsi do miast, to coraz częściej mamy taką sytuację, że i babcie, i nawet prababcie mieszkają w dużym mieście i dzieci nie mają czegoś takiego jak babcia na wsi, a dzieci uwielbiają wyjeżdżać na wieś. Dlaczego? Co fajnego jest na wsi? Można grać w piłkę, no tak, w mieście to nijak nie da rady. No komputera nie ma. A co jest takiego na wsi, czego na pewno nie ma w mieście? Świeże powietrze. Krowa, dobrze. Mleko, bardzo dobrze. Co jeszcze? Kury, no tak, kur też w mieście raczej nie ma. Zauważcie w związku z tym, że jest bardzo wiele powodów, dla których warto jest wyjechać na wieś i jak się nie ma babci na wsi, to można pojechać wtedy gdzie? No na wieś. Dokładnie, do gospodarstwa agroturystycznego. I to jest właśnie zdjęcie z takiego gospodarstwa. A co to jest? Kto wie? Machu Picchu, bardzo dobrze. Kto był w Machu Picchu?
To nie jest żaden Peru, to jest Machu Picchu. Starożytna, starożytna miejscowość inkaska. I widzę, że nieliczne osoby, ale jednak to ktoś nie ktoś był. Może to być atrakcja turystyczna? A kto z Was nie był, a chciałby starożytne miasta Inków zobaczyć? Dokładnie. No pocieszę Was, że teraz coraz tańsze są te wyjazdy do Ameryki Południowej i już coraz więcej wycieczek jest. Co to jest? Czy wyjazdy na grzyby mogą być atrakcją turystyczną? Moje dzieci uważają, że nie, ale ja uważam, że tak. A czy to może być atrakcja turystyczna? A kto z Was takie rozrywki już przeżył? Poważnie? Naprawdę chodziliście po linie nad przepaścią? Jakoś ciężko mi w to uwierzyć. I naprawdę skakaliście ze spadochronem? No to moje gratulacje. Na linie żeście skakali, tak? A kto jeszcze jakieś ekstremalne sporty uprawiał? Jakie? Aha, na parapecie. Co jeszcze? Tam ktoś podnosił. No, słucham. Na paralotni. Co jeszcze? No, słucham. No, podnosiłaś rękę. Jak się nazywają tego typu rozrywki? Dokładnie, to są sporty ekstremalne. Czy to może być przedmiot wyjazdu turystycznego? Dokładnie. Jeżeli ktoś chce uprawiać sporty ekstremalne, a ciężko jest raczej uprawiać je w Warszawie, chociaż tam tacy co na Mariota wchodzą, to rzeczywiście wtedy warto jest gdzieś wyjechać, gdzie da się je uprawiać. A był ktoś w takim miejscu kiedyś? Fajnie, fajnie, ale powiem wam, że wiecie, ile to jest fajne? 4 do 6 godzin. Po 6 godzinach jest taka nuda, że nie warto. To już raczej radzę to łażenie po linie nad przepaścią. A kto wie, co to jest? Jakie miasto przynajmniej? Bardzo dobrze. A dzielnica? La Défense, najnowocześniejsza dzielnica Paryża, zbudowana w całości według bardzo nowoczesnego planu, która, tam są tylko biurowce, tam nie ma tak naprawdę co zwiedzać w środku, a jednak mnóstwo turystów jeździ dokładnie do tej dzielnicy, żeby zobaczyć taką nowoczesną dzielnicę. Jeszcze jest takie miejsce jedno bardzo atrakcyjne, to jest stolica Brazylii, która również jest zbudowana na planie. Wiecie, jak z góry wygląda z lotu ptaka stolica Brazylii? Na jakim planie jest zbudowana? Kto wie? Na planie samolotu. Ona ma kształt samolotu, bardzo piękne, nowoczesne miasto i też ludzie wyjeżdżają, żeby zobaczyć specjalnie, jak wygląda super nowoczesne miasto. A to? Disneyland. Kto był w Euro Disneylandzie albo w amerykańskim Disneylandzie? A komu się podobało?
Mi się zupełnie nie podobało, ale oczywiście dzieci są zawsze zachwycone. Proszę zobaczyć, że Disneyland wśród tych wszystkich rzeczy, o których żeśmy dzisiaj mówili, jest miejscem, bo gdzie jest Euro Disneyland? W którym miejscu w Europie? Pod Paryżem, dokładnie pod Paryżem. Muszę Wam powiedzieć, że Euro Disneyland został zlokalizowany w takim miejscu, gdzie było beznadziejnie, tam nie było nic. Była bardzo kiepska ziemia, nie nadająca się właściwie na użytki rolne. Nie było żadnych kopalin, nie było sensu rozwijać tam żadnego przemysłu. Tak naprawdę nic tam nie można było zrobić, więc zrobiono park rozrywki. Jest to w tej chwili najbardziej dochodowe przedsiębiorstwo w całej Francji, właśnie Euro Disneyland. Zapamiętajcie sobie ten przykład, bo jeszcze będziemy do niego wracać. A kto wie, co to jest? Jakieś pomysły? Nie, nie. A kto ma pomysł, gdzie to jest może? Państwo. To jest, moi drodzy, Hiszpania, a dokładnie? Nie. Santiago de Compostela. Mówię o tym nie dlatego, że to jest ciekawszy zabytek niż jakikolwiek inny, tylko dlatego, że to jest najstarszy, najstarszy ośrodek kultu religijnego, do którego odbywały się pielgrzymki. I nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, że pielgrzymki do centrów religijnych to też jest rodzaj turystyki. W Polsce najważniejszym centrum kultu religijnego jest Częstochowa. Santiago de Compostela już w średniowieczu było takim miejscem, do którego pielgrzymowali pielgrzymi z całej Europy. I to jest najstarszy szlak pielgrzymkowy w Europie. Zwracam na to uwagę, dlatego że zauważcie, jak bardzo różne mogą być powody wyjazdów turystów. A to jest jaka turystyka? Biznesowa. Dlaczego uważacie, że ten pan jest w podróży biznesowej, a nie jedzie na przykład opalać się? Dokładnie. Bo jest w beznadziejnym stroju roboczym, jak to mówi mój mąż, czyli pod krawatem siedzi i nie może się opalać. Dokładnie, to jest turystyka biznesowa. Najgorszy rodzaj turystyki, jaki można sobie wyobrazić, ale najbardziej dochodowy. Zauważcie też, że pobyt turysty w miejscu, które odwiedza, może być bardzo różnorodny. Może wyjechać tylko na weekend, na przykład na grzyby sobie jedziemy na Mazury albo na żagle, prawda? Może być to podróż służbowa, taka biznesowa, która zwykle jest niezbyt długa, ona zajmuje zazwyczaj kilka dni roboczych. Ale może być też tradycyjny długi pobyt, taki jak się jedziecie na przykład na wakacje z rodzicami. Ktoś jeszcze jeździ w waszym wieku z rodzicami na wakacje? Całe szczęście, bo się bałam, że moi synowie w waszym wieku już przestaną ze mną jeździć, ale widzę, że jeszcze trochę czasu mam. Dokąd jeżdżą turyści? Też bardzo różne mogą być te cele. Mogą jeździć specjalnie na wieś, albo specjalnie do miasta, albo specjalnie na piękne wybrzeże, albo w góry, albo szukają lasu, albo Bóg wie co jeszcze. A jakie odległości mogą pokonywać dzisiaj turyści? Duże. To jest jeden z pierwszych turystów kosmicznych. Wiecie już, że teraz można sobie, jak uzbieramy trochę kasy, polecieć w kosmos. Jakie są podróże kosmiczne? Są dwa takie główne rodzaje. Kto wie jakie?
Ale ja mówię o podróżach turystycznych, bo naukowe to są naukowe. Może być oblot dookoła kuli ziemskiej, to jest jeden, a może być po prostu start i powrót na ziemię prawie w pionie. No nie, na Księżyc jeszcze nie ma, na Księżyc nawet naukowe już są wstrzymane. Ale takie typowo turystyczne to są właśnie te dwa rodzaje.